Wszystko jest gotowe. Nie pozostaje nic innego, jak otworzyć drzwi i rozpowszechnić moją wolę.
Otwórz Bogu serce swoje, otwórz Bogu drzwi. Niech On będzie królem Twoim, tron mu postaw dziś.
Córko moja, ów krąg to moja odwieczna wola, która obejmuje ogromne koło wieczności. Wewnątrz tego kręgu znajduje się wszystko to, co moje człowieczeństwo uczyniło w woli Bożej, aby wybłagać spełnienie mojej woli jako w niebie, tak i na ziemi. Wszystko jest przygotowane i wykonane. Nie pozostaje nic innego, jak otworzyć drzwi i dać poznać moją wolę, aby człowiek mógł ją posiąść. Kiedy przyszedłem na ziemię, aby odkupić człowieka, powiedziano o mnie, że będę zbawieniem i upadkiem dla wielu. Tak też i teraz się powie, że moja wola albo będzie wielką świętością, ponieważ moja wola jest całkowitą świętością, albo upadkiem dla wielu. Zobacz, że kiedy się krąży po tym kręgu, trzeba spoglądać od wewnątrz, nigdy od zewnątrz, bo wewnątrz jest światło, wiedza, moja siła i moje czyny, jako pomoc, zachęta i życie, aby można było nabyć życie mojej woli. Na zewnątrz nie ma tego wszystkiego. Stworzenia znajdą ciemność i mogą wpaść w przepaść. Bądź więc uważna, wpatruj się zawsze w moją wolę, a znajdziesz pełnię łaski do życia w mojej woli.
Dlaczego stoisz? Dlaczego milczysz? Odkryj swoją twarz, spójrz w oczy Bogu, spójrz prawdzie w oczy. Czy jeszcze wiarę masz? Otwórz Bogu serce swoje, otwórz Bogu drzwi. Niech On będzie królem Twoim, tron Mu postaw dziś. Nie mów już więcej, nie moja sprawa. Ja mam swój własny świat, zobacz dokoła, tysiące ludzi. Serce im swoje daj. Otwórz Bogu serce swoje, otwórz Bogu drzwi. Niech On będzie królem Twoim, tron Mu postaw dziś. Bogu daj serce, a ludziom uśmiech. Dla siebie weź cierpień krzyż i przebudowę świata na lepsze od siebie zacznij dziś. Otwórz Bogu serce swoje, otwórz Bogu drzwi. Niech On będzie królem Twoim, tron Mu postaw dziś.